Siemka, ja jestem Konrado, zapraszam na kolejny odcinek Zagrajmy w Hitman Kryptonim 47. Say hello to my little friend. <laughs> Hehe. Dokładnie tak, przywitaj się z moim małym przyjacielem. Kolejna misja w Kolumbii i najprawdopodobniej ostatnia. Nie wiem dokładnie, dlatego mówię najprawdopodobniej. Tak więc znamy już kryjówkę bossa. Teraz naszym zadaniem jest go zlikwidować. Barona, no. Barona, bossa. Whatever. I wysadzić jego laboratorium, tam w którym produkuje narkotyki czy coś tam. Tu jest mapka, taka fabka i broni nie możemy kupować, bo mamy z poprzedniej misji i niestety gram już chyba w tą misję z 10. raz, jak nie, skłamałbym, 10, 12, nie wiem. Zgubiłem się przy szóstym razie niestety. Oczywiście każdą próbę nagrywam, ale nic mi z tego nie wchodzi, bo ginę, po prostu ginę, no. Ta misja jest taka, że trzeba tutaj zabić prawie cały obóz. I mi to za bardzo nie wychodzi. Bo ginę, no niestety. Można zginąć dwa razy, później już jest... Jak się zginie tam trzeci raz, to już całkiem misja permanentnie się kończy i trzeba od nowa. I wątpię, żebyście chcieli to oglądać. Bo wtedy odcinek trwałby z 4 godziny. Bo już gram i gram i nie mogę. Może teraz się uda, kto wie. Oczywiście nie gram pod rząd, tam wczoraj, przedwczoraj, przedprzedwczoraj tak próbuję codziennie. Dlatego też nie ma tak długo odcinka, ale za to przepraszam, no ale po prostu jak ginę, już zginę tak kilka razy, to się wkurzam i wyłączam grę po prostu, niestety. Taka już moja natura. Po prostu nie lubię grać w coś, co mi nie idzie albo coś mi się nie podoba, no. Dlatego mam nadzieję, że teraz już tak nie będzie. No i niestety też, no wiem co robić i w ogóle. Dlatego wiem, że trzeba iść tutaj. Już mam taki schemat. Po naboje do snajperki.
You have to stand that close to me?
I później po snajperkę i wybijam całą większość obozu, którą widzę stąd, tam z wieżyczki.
I can smell your breath, and I don't like it.
Później do domu barona.
Don't touch me, freak.
Wybijam wszystkich tam strażników po cichu. Później...
Move away from me, por favor.
O nie, zaraz zacznie do mnie strzelać. Fuck. Szybko, szybko, szybko. Fuck! Jak tu się nie wkurzyć, powiedzcie mi.
Oh, wdech, wydech, wdech, wydech. Muszę się rozluźnić, dlatego się nie odzywam. Oh, fuck! Pierwsza porażka. Dobra, widziałem. Lecimy. Już mi się odechciewa powoli grać. Na początek taki normalna taka porażka, no. Tego jeszcze nie grali. To jest też dziwne, bo tak raz ten strażnik ani razu nic nie powie. Dopiero drugi raz mnie zaatakował, że zaczął do mnie strzelać. Raz nic nie mówi, raz tam powie raz. Raz powie tam dwa razy, a czasem w ogóle nic. A teraz zaczął do mnie strzelać, kur. Oh, fuck. Tak więc mam taki schemat właśnie, że wybijam snajperką, później do barona wybijam po cichu strażników, później samego barona wybijam, bo jest trochę trudne. Później wysadzam laboratorium, później staram się uciec samolotem. Jak na razie najczęściej ginę przy strzelaniu ze snajperki. Później ewentualnie dojścia do domu barona. Raz byłem, wczoraj grałem i bardzo się wkurzyłem, jak zginąłem, bardzo się wkurzyłem i przestałem już grać. Bo byłem już tak blisko, że byłem koło samolotu. Zabiłem barona, wysadziłem laboratorium, już byłem przy samolocie i myślałem, że może po prostu dojść do samolotu i po prostu uciekać od razu, a trzeba było jeszcze zabić strażników.
You have to stand that close to
I ja o tym nie wiedziałem i oni zabili mnie, zanim ja zabiłem ich, no. Tak to się wczoraj skończyło, nagrywanie. Chyba godzinne.
Move away from.
I się wkurzyłem i skończyłem, no, nagrywać. I grać. Dzisiaj znowu zaczynam. Jest niedziela, 28 października. Może teraz się uda. Dobra, teraz poczekamy sobie na nich, aż przejdą. Bo mogą zauważyć. No, idźcie szybciej. Ruchy, ruchy. Już mam wprawę trochę w zabijaniu po cichu. Bo wybiłem cały był tam budynek barona. Wszystkich w środku, co do jednego. Chociaż nie dwóch, bo stali koło siebie. Ale całą resztę co do jednego strażnika wybiłem. Amunicja i bierzemy snajperkę i walimy headshoty teraz. Headshot! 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 Headshot!
Fuck! Wow, headshot, ale mu karabin wyleciał. Fuck! Nie lubię marnować amunicji. -1 strażnik do zabicia. -2. What the? Widzieliście to? Pięknie. Fuck, -3. Pięknie. Pięknie. No, przybiegnijcie jeszcze tutaj trochę. Wszyscy za budynkiem się schowali. To później ich porozwalamy. Pięknie. Fajnie, że tak celownik nie latał. Mogłem na spokojnie gościa zabić. Ach, -4. Pięknie. Dobra, teraz ty. Pięknie. Elegancko. Pięknie. Tych na dole później. Bo ten jest bardzo najdalej stąd. Możliwy do zabicia. Teraz będzie chwila prawdy. Czy uda mi się go za pierwszym razem? Ach, nie udało się, ale trafiłem chociaż. Okej. Czemu nie mogę? Fuck! -5. Nie strzelać. Don't shoot. Pięknie, jeszcze jeden. Pięknie, bardzo pięknie. Na razie tylko 4 strzały zmarnowałem. O, wyszło ich tutaj trochę. Pięknie, elegancko. Gitara, gites, lance. Wow, dużo ich tu. Ja, jeden zabity. O, musicie już tak wszyscy razem biegać. Może trafię któregoś w głowę? Nie trafiłem w głowę, nie?
Ho, jednego trafiłem. Ale są daleko. Ale i tak ich zabijam. Dobra, bo już nie widzę ich. Nie będę marnować amunicji. Czekamy, aż przyjdą. Dobra, chyba już czas zmienić. Iść, podejść trochę bliżej. Nie, jeszcze jeden został gościu. To jest właśnie trudne stąd go trafić. Dobra, spróbujemy. Nie, szkoda amunicji. Ach! Pięknie, prosto w nos dostał. Piękny strzał. No, nie uciekajcie, chcę was zabić. Pięknie, piękny headshot. Mimo że ledwo głowę widziałem. Tam chodzi. Nie, nie widzę. Zmieniamy <gasps> What the fuck? Kurde. O, dechy. Wstrzymałem oddech normalnie, bo nieraz już zginąłem tak, zbiegając właśnie z drabinki. A nie chciałbym zginąć. Raz ginie, raz nie ginie. Headshot. Boom, headshot. Okej, sorry, małe cięcie było. Pa, tu się schował gościu. Myśli, że go nie trafię. Oh yeah, bitches. Haha. Okej. Jeszcze tutaj jeden. Nie ruszaj się. O, tu dwóch stoi. Boom, headshot. Dobra, już tamtych z obozu szkoda zabijać. Bo oni mi w niczym nie przeszkadzają. Fuck. 8. Okej.
Okej. Pięknie idzie, pięknie. Przydałoby się strażników z wieży tam pozabijać. Dobra, idziemy na tą wieżę. 7 nie, 6. Okej, nie zginął, jest dobrze. Tu leży kamizelka na później. Fuck. Nie chcę, żeby zaczęli do mnie strzelać. Okej. Lepiej dla mnie i mniej ludzi. Dobra, tych sprzed tego, czy tego strażnika? Strażnika na później. Jeszcze jeden strzał mam. O, jest zmarnowany. Dobra, teraz co? Kałacha muszę znaleźć. Tu już leży i czeka na mnie. To jest... Okej, dobra. Teraz, żeby tamci czasem do mnie nie zaczęli strzelać. Tak sobie pójdę tą okrężną trochę drogą. Tutaj do namiotu po amunicję. Jak widzicie, bardzo dużo amunicji. Okej, jest tu scenka, jak baron bierze sobie kreseczkę, dzięki której będzie prawie nieśmiertelny. Prawie, bo da się go zabić, ale trzeba trochę nafaszerować go ołowiem. Dobra. Dobra, tu zaczynamy. Nie. Chciałem coś spróbować, żeby z pistoletu wszystkich było szybciej. Tak to muszę robić tak. I tak za każdym razem. Dobra, nikogo tu nie ma. Dołóż dziada.
A ty co? Nie no, przydałby mi się pistolet. Ale nie chcę zepsuć. Następnym razem może. Gościu, zdecyduj się, gdzie chcesz się patrzeć. Duś i do ziemi, na glebę. Tam jest dwóch. Tu jest jeden. To później najpierw tego załatwimy. Okej. Dobra, i wychodzimy tutaj. Teraz, żeby zabić go, muszę zabić tamtego. Bo zobaczę, dobra. Tam jest dwóch. Tu jest wyjście na zewnątrz. Tutaj. Tu jest jeden. Jak widzicie, długa i monotonna trochę praca.
Find another place to.
Dobra, tak, aha, dobra, już sobie przypomniałem. Jak go załatwić? Czekajcie, bo tu jest dwóch chyba. Dobra, damy radę, damy radę. Tu jest Beretta SD. Duś dziada. Spróbujemy może, co? Bo to jest trochę monotonne. Okej, udało się. Teraz tak, trzeba otworzyć drzwi, żeby ten zobaczył, że tam jest martwy gościu. On tam pobiegnie i po prostu go zabijemy, no. Patrz, tam jest martwy gościu, idź tam i popatrz na niego. Mu się krzywda stała.
Zdychaj. Troszkę głośno się zrobiło. Ale dobra, nic się nie stało. Nikt nie przyszedł. Wystraszyłem się trochę. Czy słyszałeś dźwięki? Nie, okej. Zdychaj. Dobra, tutaj jest jakieś wejście na górę. Tu drzwi. Okej. Fuck. O kurde, straciłem pół HP. Niedobrze trochę. Ile amunicji do berety? 45, dobra. Bierzemy kałacha i zaczynamy jazdę. Zastanawiam się, czy tamtych nie zabić. Szybko i stąd bym tak go zdjął. Okej. Tam jest drugi. Tak samo go spróbujemy załatwić. Okej, udało się. To raczej już praktycznie... Tam jeszcze dwóch zostało. To tylko teoretycznie dwóch strażników jest w budynku i wokół niego. Ale zawsze oni lubią się...
Hola, Hancho. Say hello to my little friend.
Amigo... Zawsze lubią się zjeżdżać.
I'm stronger than you, amigo.
Dobra, i teraz mamy tutaj serię. Trzeba wpakować najlepiej w głowę. A, już poszło.
I feel no pain.
Bo można go pokonać za jednym magazynkiem. Wystarczy, że każdy strzał trafimy w głowę. Mi to się niestety nie udało, ale kiedyś go zabiję. Po kilku takich wstawkach, przerywnikach zabijemy go.
Don't you have any... Come on!
What? Reload. Dawaj, dawaj tutaj. Sanchos. Wyłaź.
Like a baby.
Fuck, zabił mnie. Fuck. Dobra, niedobrze, bo mogę już zginąć jeszcze tylko raz. Co tu robi strażnik? Dobra, nie strzela do mnie, więc mam go gdzieś. Lecimy prosto do budynku. Dobra, jeszcze mogę dwa razy chyba zginąć, albo raz. A jeszcze zostało mi do wsadzenia laboratorium i ucieczka samolotem. Będzie trudno, będzie trudno. What the fuck? Jak? O podskoczyłem cały normalnie teraz. Myślałem, że gościu zaraz zacznie do mnie... 14 HP? What the fuck?
You're on my I'm gonna you son
Fuck, 14 HP. Tak, zdych. Dobra, leży. Leży i kwiczy. Bierzemy jakiś list do czegoś. M60 nam nie tego. Tam już mało amunicji w sumie jest. Podnieść bombę. Dobra. Lecimy do laboratorium. Trochę się boję głównymi drzwiami wychodzić. Dobra. Kierunek laboratorium. Mogę zginąć chyba tylko jeszcze jeden raz. Później się odrodzę. I jak zginę, to już chyba jest całkiem po misji. Dlatego muszę bardzo uważać. 14 HP. No, wyłazić. No, ilu was jeszcze tam jest?
Suck on this. You gonna die, sucker.
Ładuj, ładuj. Fuck, jak mi serce bije. Fuck, skąd to? Fuck! Dobra, mogę jeszcze zginąć tylko raz. Brać już kamizelkę? Kurde, stamtąd strzelają. Fuck, trafili mnie. Gnoje jedne. Dziady. Fuck, tu stoi. Jezu, ile ich tu jest? Nie mogę zginąć, nie mogę zginąć, bo się wkurzę na maksa. Wkurzę się na maksa. Okej, żyję. 6%. Zmieńmy ubranie, bo to działa.
Szybko bomba. Fuck. Jeszcze raz zginę i po mnie. Jest bomba. Kałach w rękę. I speedrun. Speedrun. Nie mogę mnie trafić. Szybko po kamizelkę. Dobra, nie strzelają. Przebranie raczej zadziałało. Fuck. Nie no, zginę, mam mało ja, w górze. Dobra, już mogę się już przygotować psychicznie, że zginę. Nie wiem, czy... Nie, z minigunem tam nie pójdę, bo to za długo będę szedł. Strażnik na wieży nie żyje, prawda? Ty nie będziesz do mnie strzelał, prawda? Dobra, ilu tu jest strażników? Trochę ich tu jest, no. Jak ja mam to zrobić? Ktoś mi powie? Jeszcze mam wysadzić laboratorium. Boom. Chyba dlatego nie mogłem uciekać.
Find another place.
Dobra, szybko. Tak! Tak! Dzięki Bogu, tak! O ja, bitches, o ja! Po jakichś 4 dniach prób. Z 15 chyba przechodzenia prób tej misji. Fuck. 4 godziny spędzonego czasu. Trochę głosu mojego gardła. What the fuck? No trochę mojego gardła, no. Trochę się nagadałem. Wreszcie. Wreszcie przeszedłem tą misję pieprzoną, zasraną. Przepraszam za słowa. Przeszedłem tą misję. Aleluja, aleluja. O ja. O tak, skończyliśmy już Kolumbię, jesteśmy chyba w Holandii. Okej, jesteśmy teraz w Budapeszcie, nie w Holandii. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, no. Jakieś 4 misje nam zostały. Nie wiem, czy trening też się liczy, czy nie. Mniejsza o to. I wiem, że jest ogółem 12 misji. O fuck, normalnie głaz spadł mi z serca. Mogę już renderować film i jutro go wrzucam. Mogę nagrywać kolejne odcinki do piątku. Chciałbym skończyć do piątku całą serię Hitmana.
O tak, o tak. Wielka ulga. W końcu mi się udało przejść tą misję, bo normalnie już mnie szlag trafiał. No co, no dziękuję wam za uwagę. Jeszcze takie małe ale. Taka jakaś reklama, czy nie wiem jak to nazwać. Szukam jakiegoś Polaka do zagrania przez neta w grę Dead Island. Taka polska gra, co się zabija zombiaki. Info, znaczy ten. Piszcie w komentarzach albo na priv, jaki macie nick, to się jakoś zgadamy na Steamie, bo pograłbym z jakimś Polakiem. Chociaż już mam, znalazłem jednego Polaka i gram czasem z nim, ale przydałby się ktoś jeszcze, bo mało Polaków widzę w lobby gry. I do WOTA zapraszam, bo w końcu mi się ta gra uruchomiła. I jak ktoś zaraz to ogląda, chciałby pograć z jakimś Polakiem, chociaż dużo jest Polaków, ale jak ktoś by chciał ze mną pograć, bo mi się nudzi, nikt z moich kolegów nie gra w WOTA, chętnie bym z kimś pograł, to też swój nick w komentarzach albo prywatną wiadomość na YouTube'a mi wysłać, bo pograłbym w WOTA albo w Dead Island przez neta z kimś, z Polakiem jakimś najlepiej. Tak więc, który ma też mikrofon, fajnie by było. Tak więc, dziękuję za uwagę, subskrybujcie, oceniajcie, piszcie komentarze. Ja jestem Konrado, dziękuję wam za uwagę, mówiłem już to. No, cieszę się, że udało mi się przejść tą misję po raz naprawdę nie wiem który, bo przy szóstym się zgubiłem, ale co najmniej z 10 razy próbowałem ją przejść. O, tak, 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 tak. Jutro... Na pewno, na pewno. <sighs> Jutro nagrywam kolejny odcinek Hitmana i pierwsza misja w Budapeszcie. Więc jutrzejszy odcinek, który nagram jutro, będzie we wtorek, ale co was to interesuje, już gadam głupoty, bo nie wiem co mówić, bo się cieszę, że przeszedłem grę, więc dziękuję wam za wszystko. A do usłyszenia się, cześć!